Ja oczywiście siemano, z tej strony Igor Minecraft, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali w Minecraft. To jest, słuchajcie, mój pierwszy poradnik, jak zrobić windę w Minecraft. Pod ostatnim odcineczkiem prosiłem was, żebyście napisali, ale no, mało ten odcineczek miał wyświetleń. Także pomyślałem, że po prostu z własnej woli to zrobimy. No i co? Zapraszam was do oglądania. Dobra, słuchajcie, my do tego potrzebujemy tak. Na pewno bardzo dużo, dokładnie nie przeliczę ile, ale dużo bloków szlamu, także bierzemy sobie blok szlamu, później drewienko, znaczy no nie jedno, no creative to wiecie no jak to jest. Bierzemy sobie lepki tłok, bierzemy tłok, bierzemy detektor, bierzemy obsydian, bierzemy przycisk, płytkę i jeszcze coś, tylko nie pamiętam co. A, redstone, dobra. I redstone. Dobra. I potrzebujemy wykopać dół 5 na 3, czyli raz, 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3. To taki dół musimy wykopać na 4 kratki głębokości. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, i ja już, słuchajcie, sobie to wykopię. Czekajcie, tego tutaj nie może być. Zróbmy sobie TNT run. O nie, tutaj nie. Dobra, pyk, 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 pyk. I dobra, słuchajcie. Teraz w tym miejscu tu sobie wkładamy... Czekajcie. Aha, nie, bo ja zrobiłem 4 na 5. Dobra, czekajcie. Szybko to sobie, słuchajcie, zamuruję. No bo to miało być równo, tak jak tam było.
Tak jak tam było, jak ja gadałem, a nie... No, dobra, jest. Teraz słuchajcie, w tym miejscu sobie stawiamy lepki tłok, tutaj drewno. Później stawiamy sobie to i raz, dwa. Teraz stawiamy sobie, słuchajcie, detektor i lepki tłok. W tym lepkim tłoku sobie, słuchajcie, stawiamy raz i dwa. Tutaj sobie, słuchajcie, stawiamy detektor w tą stronę, żeby był tym takim czerwonym. Tutaj i też tak samo lepki tłok. Teraz tutaj raz i dwa. Teraz tak. I tutaj mamy, to stawiamy tutaj dowolny blok. Tutaj to. I tutaj stawiamy, słuchajcie, przycisk. Tutaj będzie, tutaj zróbcie sobie taką platformę. Tutaj stawiamy tutaj jeden blok wolny. Stawiamy tutaj to. Teraz słuchajcie, musicie, znaczy nie, dla mnie najlepiej to jest tak. Możecie sobie jak chcecie, ale dla mnie tak jest najlepiej. Musicie sobie, słuchajcie, tutaj wymierzyć tam jakąś tutaj platformę, słuchajcie. Możecie to, słuchajcie, robić jakich chcecie rozmiarów. Jak pamiętacie, u mnie to było bardzo daleko, czy wysoko, no niedaleko, no. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Ojej, oj, oj. Dobra. Teraz, słuchajcie, robimy takie coś. Dobra. Teraz, słuchajcie, potrzebne nam jest 5 do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj musimy jeszcze... Oj, spadłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Teraz słuchajcie. No możecie sobie teraz, słuchajcie, wiecie, no budować tak jak ja, półpłytkami, sobie robić coś tam, coś tam. Tylko że ja to robiłem na przetrwaniu, także no wiecie, no. Jest jednak różnica, tak? No nie wiem, no możecie zrobić sobie coś takiego i pochwalić się znajomym, że ej, ja mam to Minecraft windę bez modów. Słuchajcie, ale to jeszcze nie koniec. Przecież jeszcze musimy zrobić tutaj obsydian, to i tutaj musimy zrobić, słuchajcie, takie coś. Teraz Tutaj to. I tutaj guzik. Dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra, i teraz nam to powinno działać, chyba że coś przeoczyłem. A tak jak przeoczyłem, to po prostu to nie wiem, to będzie źle. Ale dobra. Chło, dobra, wezmę z shiftem. Teraz słuchajcie sobie. Ajajajajaj, zapomniałem o jeszcze jednej płytce. Czekajcie. Płytka. I słuchajcie, teraz stawimy ją gdzieś w tym slajmie. O, i teraz słuchajcie, bierzemy. I możemy się, słuchajcie, cieszyć teraz windą. Juhu, mamy windę sobie, słuchajcie. Dobra, no i słuchajcie, zobaczmy, czy to zadziała, tak jak mieliśmy na myśli. Pięknie sobie, słuchajcie, stąd wychodzimy. F5. Aha, czekajcie, bo coś się popsuło. Dobra. Czekajcie, płytka. O, dobra. Dobra, jest git. XD. Dobrze, także co, jeżeli chcielibyście takich więcej odcineczków, to wpadajcie do mnie na kanał, oczywiście musicie dać subika, łapeczkę do góry, jeżeli byście chcieli więcej takich, słuchajcie, poradników, bo to jest chyba dla was jest bardzo fajnie. Jeszcze się ostatni test, słuchajcie, zróbmy. Co tu się stanęło? Aha, dobra. Nie wiem, słuchajcie, o co tutaj chodzi. Ale czekajcie. Tak wszystko pięknie chodzi, nie wiem. Może tam coś się stanęło. I pyk. I pyk. Teraz sobie muszę wziąć drewno. Tam tylko je tam postawić. No właśnie, tutaj jak widzicie nie działa. Tej drewienka gościu nie ma. Teraz to powinno zadziałać.
I sobie jeszcze raz się tak przejedziemy, tak wiecie, bo to są testy, już możecie film wyłączyć. Ale ja was zapraszam do subskrybowania tego kanału. Winda działa, winda chodzi, jest git. Dobra, F5. Wiecie. Ale mi się wydaje, że tak dużo z tej windy nie będziecie korzystać, no bez przesady, no. Wiecie, tak zjeżdżać, bawić się tą windą, no windą się bawić, no bez przesady. Tu chyba musi być, słuchajcie, moim zdaniem to powinien być lepki tłok. No bo wiecie, chyba coś tutaj, słuchajcie, pokminiłem i tu powinien być lepki tłok. Ale dobra, bo to jest w sumie, słuchajcie, u góry. To se leci, leci, leci. Także jednak nie możecie, słuchajcie, wyłączyć, ale mi się wydaje, że każdy z was by tak pomyślał, że ej, hola, hola, ty typie, tam powinien być lepki tłok. Nie? Żeby to sobie odleciało i później wiecie. No tam ewidentnie, słuchajcie, powinien być lepki tłok. Także co? Ja was żegnam bardzo serdecznie. Jeżeli obejrzeliście film do końca, to pamiętajcie, aby zostawić łapkę do góry. No tak jak mówiłem, lepki tłok jednak. Daję tam troszeczkę. Lepki tłok tam powinien być. Czyli tego zwyczajnego tłoku nie. Także co, ja was żegnam bardzo serdecznie, trzymajcie się i cześć.